Cześć, witaj. Są takie kontuzje, które gdy pojawiają, pojawiają się w młodym wieku, potrafią zdeterminować naszą aktywność fizyczną, ilość tej aktywności fizycznej na całe nasze życie. Jedną z takich kontuzji jest zwichnięcie rzepki, dlatego dzisiaj w tym materiale chciałbym opowiedzieć parę ważnych kwestii na temat tego problemu. Samo zwichnięcie rzepki, tak bardzo upraszczając, może do, może do niego dojść w wyniku dwóch sytuacji. Albo urazu, czyli na przykład upadamy na jakąś twardą powierzchnię, uderzamy naszym kolanem, czy dochodzi do jakiejś dużej rotacji w stawie kolanowym, gwałtownej, do której nie jesteśmy w stanie się przygotować, albo dochodzi do zwichnięcia w trakcie przeciążenia, czyli na przykład jakiegoś wyskoku, szczególnie w piłce koszykowej, czy w piłce siatkowej, czy jakiegoś rzutu, wtedy gdy duża siła nakierowana jest na nasz, nakierowana jest na nasz staw kolanowy. Jeszcze zanim o tym, e, zanim o tym, jakie mogą być przyczyny tego, że w danych sytuacjach dochodzi do, e, do, do zwichnięcia rzepki, to jeszcze parę słów na temat tego, w jaki sposób my powinniśmy się zachować, jeśli już dojdzie do takiego zwichnięcia rzepki, bo mm, warto tutaj zwrócić uwagę na to, że my nie powinniśmy tej rzepki samodzielnie nastawiać. Jeśli dojdzie do takiego urazu nam czy u naszych bliskich, po prostu musimy poczekać na pomoc medyczną. Jeśli jest możliwość, to tą nogę możemy delikatnie unieruchomić, a najlepiej zostawić ją w takiej pozycji, która stwarza jak najmniej bólu. Wiadomo, że rzepka czasem sama po prostu wskoczy na miejsce, dojdzie do nastawienia, albo po prostu ból jest tak ogromny w momencie, gdy rzepka jest podwichnięta, że no, sami będziemy robić takie ruchy, żeby ta rzepka wróciła, wróciła nam na miejsce, ponieważ może to być bolesne, a samo patrzenie na to, że rzepka znajduje się w całkowicie innej części stawu kolanowego, także nie jest czymś przyjemnym. Ale dlaczego nie powinniśmy tego robić? Dlatego, że większość urazów rzepki powstaje właśnie w wyniku nastawienia. W momencie, gdy rzepka znajduje się z boku i dużą si-, ten mięsień czworogłowy jest potężnym mięśniem i z dużą siłą powoduje powrót tej rzepki na miejsce. Ona uderza nam o kość udową i może dojść do pęknięcia tej rzepki, a już bardzo często do uszkodzenia chociażby samej powierzchni stawowej, a chrząstka w żaden sposób tutaj się nie zregeneruje, będzie to wymagało po prostu zabiegu operacyjnego, więc jest to bardzo ważne sam, samo nastawienie. Co robimy dalej? Musi być wykonane zdjęcie R T G w projekcji bocznej, z z projekcji bocznej, projekcji A P i w projekcji tak zwanej marszanta, która ukazuje nam także to, czy doszło do jakichś urazów chrzęstnych na, na, na samej rzepce. Dodatkowo oprócz zdjęcia R T G powinien być wykonany rezonans magnetyczny, aby radiolog mógł dokładnie stwierdzić właśnie, czy nie ma jakichś ubytków chrzęstnych, czy ma jakieś pęknięć w obszarze, w obszarze samej rzepki. A także możemy ocenić przy okazji jeszcze, jak duży jest obrzęk. Ok, dlaczego, mm, dlaczego dochodzi do tego typu problemów? Najczęściej w wyniku tego, że mamy zbyt słabą stabilizację, zbyt słabą koordynację mięśni, które zarządzają stawem kolanowym. Te mięśnie nie są w stanie na przykład utrzymać rzepki na miejscu, utrzymać stawu kolanowego w jakichś skrajnych sytuacjach, gdy chociażby mamy jakiś skok albo nagłą rotację w stawie, w stawie kolanowym. Oprócz tego typu jakby deficytów, deficytów siły, deficytów koordynacji, możemy mieć pewne cechy w budowie naszego kolana, na które nie mamy wpływu. Może to być płytka tak zwana bruzda międzyłokciowa, czy też boczne ustawienie tak zwanej guzowatości kości piszczelowej, czy też po prostu koślawość kolan. Dlatego tak ważna jest diagnostyka tego zwichnięcia rzepki, bo może być tak, że z naszym kolanem jest wszystko w porządku i po prostu mieliśmy uraz i najprawdopodobniej po, jakby bez jakiegoś innego podobnego urazu tego zwichnięcia nie powinien, już nie dojdzie. Ale jeśli mamy cechy, które predysponują do tego typu problemu, to powinny one być diagnozowane i leczone. Kiedy fizjoterapia tutaj może pomóc? Przede wszystkim wtedy, gdy był to pierwszy uraz, gdy nie ma jakichś ubytków chrzęstnych, bo nie oszukujmy się, nie ma leków, nie ma ćwiczeń, które spowodują, że chrząstka ulegnie jakiejś magicznej regeneracji. Tutaj potrzebna jest interwencja, interwencja ortopedy. I w sytuacjach wtedy, w takich sytuacjach, gdy nie ma właśnie tych czynników anatomicznych, tych czynników, które predysponują do pojawiania się zwichnięcia rzepki, no bo samą fizjoterapią nie jesteśmy w stanie zmienić kształtu kości czy przesunąć jednego fragmentu kości w inne miejsce. To jest już praca dla ortopedów, a fizjoterapia jest jakby już po samym, po samym zabiegu. Tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że to troszeczkę wyjaśni, czym jest to zwichnięcie rzepki i przede wszystkim jak postępować w trakcie tego zwichnięcia, żeby nie zrobić sobie jakiejś dodatkowej krzywdy. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!